Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W tym filmie pokażę, jak prawidłowo wymienić chłodnicę w Renault Clio cztery z lat dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zacznijmy od podstaw. Chłodnica odpowiada za chłodzenie silnika, a jej uszkodzenie może prowadzić do przegrzania. Najpierw sprawdź, czy masz wszystkie narzędzia, miks klinów, klucze imbusowe, nową chłodnicę kompatybilną z Twoim modelem oraz płyn chłodniczy. Ważne, upewnij się, że silnik jest zimny, a wycieczka kierownicy jest włączona. Zdejmij maskę, a następnie rozpinaj kable zasilające wentylatora chłodnicy. Uwaga na niebieskie i czerwone przewody. Nie przeciągaj ich, aby nie uszkodzić wentylatora. Następnie odblokuj mocowania chłodnicy, w tym dolne i boczne, a także rozłącz przewody wentylatora. Usuń dawny element, zważając na jego ciężar, lepiej użyj pomocy przy drugim korku. Włóż nową chłodnicę w odpowiednim kierunku, unikając przesuwania jej zbyt gwałtownie. Zmocuj wszystkie łączniki i sprawdź szczelność. Napełnij układ nowym płynem chłodniczym, obliczając ilość na podstawie dokumentacji pojazdu. W przypadku wątpliwości, zawsze sprawdź instrukcję obsługi, bo konfiguracja może się różnić w zależności od roku produkcji. Gdzie kupić nową chłodnicę? W Polsce znajdziesz ją w sklepach specjalistycznych lub online, ale wybieraj modele z dopiskiem kompatybilny z Renault Clio cztery, unikaj ogólnych opisów. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.